Panie Piotrze, czy organizowanie festiwalu w trakcie Euro 2012 było w jakiś sposób ryzykowne, czy to nie ma żadnego wpływu na przykład na frekwencję?
My nie tylko jesteśmy zaprzyjaźnieni z Euro, ale wręcz kooperujemy. To nie jest wyważanie otwartych drzwi ani wynalazek prochu, ponieważ wszystkie imprezy duże sportowe w Europie i na świecie od pewnego czasu bardzo są związane z muzyką. Euro w Portugalii, w Lizbonie w 2004 roku to była cała seria koncertów, otwarcie Olimpiady w Londynie tak samo. My uważamy, że to się świetnie komponuje. Liczymy też na tych, którzy przyjadą na Euro, akurat tego wieczoru nie będą mieli co robić. Mamy jednak taki line-up, że nawet dla przybyszy z Europy jest atrakcyjny. Także na to pytanie mogę odpowiedzieć tylko tak, że to był celowy zabieg, bo przecież mogliśmy zorganizować festiwal w innym terminie, ale chcieliśmy i wydaje się, że mieliśmy rację.
Ile uczestników się przewinęło przez te 2 dni festiwalu?
Pierwszego dnia Linkin Park, który sprzedał swoim fanom bilety w ciągu pierwszych 48 godzin, kiedy weszły do sprzedaży, zdaje się 5000. Oczywiście przyciągnął komplet, na stadionie był komplet, a ponieważ stadion Legii mieści około 27 tysięcy ludzi, tak musimy szacować wczorajszą frekwencję. Dziś pokrzyżował nam szybki deszcz, nie ukrywajmy. Mimo że sprzedawaliśmy karnety na 2 dni, frekwencja drugiego dnia nie miała szans dorównać pierwszej właśnie z uwagi na pogodę. No niemniej jednak jesteśmy bardzo zadowoleni, bo jest to wynik, który chcielibyśmy powtórzyć co rok.
Jakie były wrażenia wczoraj członków i ekipy Linkin Park po koncercie?
Mogę zacytować, i to jest najlepsza odpowiedź na to pytanie, to co powiedział nam menadżer zespołu. To był najlepszy koncert na naszej trasie. Dziękujemy, jesteśmy zaskoczeni.
I jeszcze jedno pytanie. Orange Warsaw zdaje się mieć już po tych 5 edycjach ugruntowaną pozycję na polskiej mapie festiwali. Czy jest w panu i w was taka ambicja, by znaczyć też na mapie europejskiej?
Ja myślę, że chociażby przykład euro i tego, że mamy dość sporo gości zagranicznych, powoduje, że tak. Choć to jest festiwal miejski, festiwal, który trudno porównywać, myślę, na razie z żadnym w Polsce, bo nie ma festiwalu, który odbywałby się w samym środku miasta, na który idzie się pieszo, który tak naprawdę festiwalem jest trochę z nazwy, a są to dwa rozbudowane koncerty dzień po dniu, bo tutaj się nie przyjeżdża pod namiot i nie koczuje przez kilka dni. Oczywiście, że mamy takie ambicje, ale na razie mierzymy siły na zamiary. Chcielibyśmy, żeby on miał ugruntowaną pozycję w Polsce. Przede wszystkim kojarzył się z tym, co nam się udało w zeszłym roku i udało w tym roku. Żeby to było kilka, 6, 8 godzin wspaniałej zabawy, non-stop. Taki jeden wielki set DJ-ski. Jeżeli tak będzie za rok, myślę, że osiągniemy cel.